Halo, halo, tu mówi Praga, teleaudycja Tele-Giergot. Moje uszanowanie szanownemu państwu. Proszę państwa szanownego, dziś się żyje, jutro gnije. Tak jest Warszawa, jest pełna życia, ale i śmierci. W mieście ludzie także umierają. No i co wtedy? Ano, trzeba nieboszczyka gdzieś pogrzebać. Szanowne państwo, gdzie ludzie są grzebane? No, wiadoma rzecz, że na cmentarzach, ale te cmentarze to ongiś uskuteczniano przy kościółkach, prawda? Jak stał kościół, to nieopodal kościoła zawsze cmentarz się znajdował i dużo tego było we Warszawie. No, proszę państwa, ale Warszawa się rozrastała niewąsko i zaczęno brakować miejsca. Mądre ludzie wtedy uskutecznili takie idee, że zrobiono cmentarz za miastem. No, to Koszyki tak zwane, czyli cmentarz Świętokrzyski. Był to rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty pierwszy. No, ale ludzie z Warszawy to zabobonne, ludek warszawski to takie miał, że tak powiem, i mało kto chciał się, że tak powiem, kłaść do grobu poza Warszawą, o, bo to takie niekoniecznie się wydawało. No, ale jakiś jeden ksiądz dobrodziej się położył w końcu, jak umarł. No to za nim zara położyło się bardzo dużo warszawian, bo tak się mówiło na mieszkańców Warszawy. No, cmentarz zaczął się zapełniać zwłokami. No i cóż, potem otwarto drugi cmentarz, już taki większy i to za rogatkami powązkowskimi, wieś Powązki, prawda, wielki cmentarz powązkowski. Szanowne państwo, no to był rok tak kiele tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty. No i to był już duży cmentarz dla wszystkich mieszkańców Warszawy.
Ale proszę Państwa, cmentarze się zapychali. Cmentarz Świętokrzyski zamknięto tak tysiąc osiemset dwudziesty szósty rok. Potem zamknięto cmentarz Ujazdowski. No, proszę Państwa, bida się zrobiła we Warszawie, bo nie można było się, że tak powiem, po śmierci położyć, a na cmentarzu Powązkowskim to nie było takie hop-siup. Warszawa... Przepraszam. Halo? Halo, tak? Oczywiście. Tak, szanowne państwo, mają rację. Moje uszanowanie. Panowne szaństwo, ja tutaj o Warszawie mowę zakładam, a przecież telewizja Tele-Giergot nadaje swe teleaudycje z Pragi. Tedy trza coś o Pradze powiedzieć. Praga miała swój główny taki cmentarz na Kamionku, no. Cmentarz Kamionkowski, oj, to stary cmentarz, no to tak jeszcze w trzynastym wieku założony i któś tam nie, nie został położony. No na ten przykład jak Szwedy uskutecznili potop szwedzki, no to tych, prawda, co polegli, te nieboszczyki, no to ich tam pochowano. Potem rzeź Suworowa, pamiętny listopad dziewięćdziesiątego czwartego, tysiąc siedemset, prawda, tam także pochowano od groma nieboszczyków. No i chowano, prawda, ludzi także, no, z okolic, bo ten cmentarz, no, dla Pragi był, ale i okolicznych wiosek. Ale ten cmentarz, szanowne państwo, powoli zaczął się także zapychać. No i taka trwoga nad Pragą zawisła, że nie będzie gdzie grzebać nieboszczyków. Tak kiele roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ludzie musieli zacząć szukać nowego miejsca na pochówek. Uskuteczniono, szanowne państwo, takie komisje specjalne i ta komisja zaczyna szukać, gdzie tu można uskutecznić cmentarz. Na początku to chciano, żeby ten cmentarz, jak go uskutecznią, to tylko dla ludzi z Pragi. No i państwo se muszą wyobrazić, że znaleziono Właśnie pola i folwark, prawda, te całe okolice, no na Bródnie, tak, za rogatką bródnowską, tam w tamtę stronę, na wschód, no to tam takie pola się rozciągali, piaszczyste, no za Kirkutem jeszcze. No i proszę Państwa, uskuteczniono tak, że decyzja zapadła i sam prezydent Warszawy, generał lejtant Sokrates Starynkiewicz, tak, no to on, że tak powiem, wydał zgodę, szanowne Państwo, że można i nawet wygłosił mowę y, dla ludności o tym, że taki cmentarz zostanie założony. Nabito, szanowne Państwo, grunta. No to był piach i pagórki. sto dwadzieścia siedem murk piachu. Teren był taki nieregularny, no taki ruski kwadrat pięciokątny. Kupa roboty była z tym, żeby tam jakoś coś uprzątnąć, prawda? jedenastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego prezydent generał lejtant Sokrates Starynkiewicz zawiadomił arcybiskupa, że kamionek się zapycha i już tam nie ma możliwości, żeby chować nieboszczyków, ale jednocześnie powiedział mu o tym, że już jest gotowy nowy cmentarz na Bródnie, cmentarz świętego Wincentego. I dwudziestego listopada roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego jego ekscelencja arcybiskup metropolita warszawski Teofil Chrościak uskutecznił, prawda, poświęcenie nowego cmentarza rzymskokatolickiego położonego we wsi Bródno. Cmentarz był przeznaczony do grzebania zmarłych z przedmieścia Pragi, a już następnego dnia odbył się pogrzeb pierwszy. No, pochowano roczne dziewczynkę, małe takie, Maria Skibniewska się nazywała. Od stycznia osiemdziesiątego piątego była możliwość chowania już tam mieszkańców Warszawy, ale takie, co pomarli w szpitalu. Rok później, czyli osiemdziesiąty szósty rok, już taka decyzja zapadła, że cmentarz świętego Wincentego we wsi Bródno to już będzie i dla Warszawy, i dla Pragi przeznaczony. Panowne szaństwo, tak jest, arcybiskup poświęcił ten cmentarz w listopadzie osiemdziesiątego czwartego roku, ale Nie był to cały cmentarz, bo owszem, zakupiono ten ogromny teren, te morgi, ale tam było tyle roboty, że tylko kawalątek uskuteczniono tak, żeby na nim chować nieboszczyków. I ten kawalątek to od obecnej ulicy Świętego Wincentego się znajdował i tam właśnie arcybiskup zrobił poświęcenie i tam ludzie zaczęli się grzebać, prawda, w piasku. A reszta tego cmentarza, no to tam jeszcze roboty trwali. Tak uskuteczniono też mur murowany, ale od tej strony, co ja powiedziałem. A reszta tego terenu, no to bidne takie płotki, parkany drewniane, no i wały ziemne, żeby to otoczyć, że to jest cmentarz, żeby jakieś tam dzikie króliki czy zające nie mogli wbiegać. Czas leciał i roboty szły, temu też biskup mógł kolejne części tego cmentarza święcić. No, święcono te oddane do chowania dla truposzczaków, prawda, miejsca na cmentarzu, to był marzec dziewięćdziesiąty drugi, potem chyba styczeń dziewięćdziesiąty czwarty, no i potem w kwietniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego także otwarto nową część tego cmentarza Świętego Wincentego. Na początku, jak powiedziałem, ogrodzenie było liche i dopiero wiele, wiele lat później, właściwie niedawno, bo tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy to już jest ten rok, kiedy cały cmentarz został ogrodzony pięknym, wysokim takim murem z cegieł. Na cmentarzu brudzieńskim, bródnowskim, to różnie ta mowa na początku, prawda, y, mówiła o tym cmentarzu, to nie było żadnego kościółka, aż skąd? No tylko te nieboszczyki, no to ksiądz dobrodziej z Pragi, prawda, prowadził i tam w kościele na Pradze gdzieś tam mszę odprawiano i potem ta cała, prawda, kawalkada z nieboszczykiem i z żałobnikami szła z Pragi perpedes albo karabanem po piaszczystej drodze do tego cmentarza. Dopiero, prawda, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku wybudowano tuż zaraz przy wejściu, przy bramie głównej, przy alejce, piękny, ale malutki kościółek drewniany.
Ten drewniany kościółek uskuteczniono z desek, które pochodzili, każden o tem już przecież wie, z rusztowania, które, prawda, postawiono przy kolumnie Zygmunta. I z tych desek powstał piękny kościółek, jak już powiedziałem, w roku osiemdziesiątym ósmym. Wcześniej na cmentarzu znajdowała się tylko drewniana szopa dla grabarzy. Uskuteczniono, proszę Państwa, główne aleje, długie na ponad tysiąc dwieście metrów i sześć ulic podłużnych i poprzecznych, aby po nich mogli kursować karabany konne. A dojazd? A dojazd do cmentarza, no był, szanowne Państwo, lichy, bo tam, proszę Państwa, za rogatką był przejazd kolejowy drogi żelaznej nadwiślańskiej i tam jeszcze można było się po bruku dotarabanić. Potem ten cały kondukt, jak się dotarabaniał, to często i gęsto musiał stać, bo pociąg jechał, no, żelazny. Trzeba było czekać z nieboszczykiem w trumnie, a potem jak się bez te tory się przetarabaniło, o, mogiła i to jeszcze przed cmentarzem, bo proszę Państwa, taka ścieżyna piaszczysta, jak na jakiejś wsi, bo to wieś Bródno. No, kręta ta ścieżyna, piasek taki. Ledwo się te żałobniki mogli do tego cmentarza dotarabanić, a proszę Państwa, jak roztopy wiosenne, ola Boga, czy jesienne słoty, wozy często karabany grzęźli w błocie. I nieraz się zdarzyło, że trzeba było tego karabana zostawić z kuniem i dawaj trumnę z nieboszczykiem na ramię, no i trzeba było perpedę zdrałować nawet te dwa kilometry. Dopiero w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym ułożono kocie łby już za torami w stronę cmentarza, a parę lat później, rok tysiąc dziewięćsetny, no to już lepszy bruk i chodniki, szanowne państwo. Także powoli pojawiło się oświetlenie. No i wtedy to już można było tym karabanem się, że tak powiem, walcować elegancko, prawda, od rogatek na cmentarz. Potem już jakiś czas temu, bo to niedawno było, uskuteczniono linie tramwajowe, ale od drugiej mańki, od Odrowąża ulicy, szanowne państwo.
Tak uskuteczniono te linie i można było dojechać pod cmentarz, ale proszę państwa, potem trzeba było drałować kilometr z hakiem do głównej bramy, bo coś załatwić na cmentarzu, to te budynki, to one, prawda, od strony Świętego Wincentego ulicy zostali wybudowane. Jeszcze wcześniej, no dawno temu, jak ktoś chciał, że tak powiem, nie per pedes, a udać się na cmentarz, no to miał możliwość, szanowne państwo, spod dworca petersburskiego przy Wileńskiej ulicy się przetarabanić w dryndę albo w omnibus, no i tem y, y, omnibusem jechać na ten cmentarz, ale sałaciarze nie byli za bardzo chętne, bo, bo prawda, no piachu kupa, nieraz ta drynda tam ugrzęzła, prawda, kunie dęba stawali, no to nie wszystkim sałatom sztymowało taki kurs, lepiej było kurs szpacerowy w aleje, prawda, uskutecznić. Przy cerkwi, państwo wiedzą, no to także stacja ekwipaży się znajdowała i tam także można było coś na kształt takiego powozu sobie wynająć i jechać na cmentarz. No ale to już poszło w odstawkę, bo teraz to z Pragi, szanowne państwo, można po prostu, no jak hrabia jechać tramwajem elektrycznym, no. W październiku ja tam był własnoręcznie roku trzydziestego trzeciego, więc to niedawno uskuteczniono linie tramwajowe, która bez Świętego Wincentego ulicę pod same bramę cmentarza zajewania, potem takie kółeczko se tam robi i wraca na Pragę. No to już teraz ludzie mogą sobie tramwajem jechać na cmentarz. Ale znaleźli się takie ludzie, szanowne państwo, które mantykowali. No, mówili, że o, a nie można nieboszczyka tramwajem, żeby coś. No, proszę państwa, ja znam takich, prawda, które na Pradze są, o, takie fetniaki i takie właśnie ludzie potrafią się tak ubzdryngolić, tak się zalać w trupa, że jak się wtarabani do tego tramwaju jeszcze, no to jak się potem ulula, to dojadzie i będzie spał jak zabity. Więc proszę państwa szanownego, jak ktoś ma potrzebę, to się może tak ubzdryngolić, że dojadzie zalany w trupa wprost pod bramę cmentarza Brudzieńskiego. Moje uszanowanie szanownemu państwu.